Solidarność! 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 Solidarność!
Nie ma potrzeby podnoszenia wieku emerytalnego do sześćdziesiątego siódmego roku życia. I dla kobiet, i dla mężczyzn. My słowami, a teraz witam was wszystkich bardzo serdecznie. Witam członków Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność z całej Polski. Witam was bardzo serdecznie. Krótki, który zobaczyliście, ten dokument pokazuje naszą drogę, którą przeszliśmy od piętnastego grudnia, gdy która powiedziała: korzystajmy z polskiej demokracji, zbierajmy podpisy pod referendum, aby to Polacy zdecydują pracować, jaki ma być system emerytalny w Polsce, bo my od samego początku mówimy, że jesteśmy za reformą systemu emerytalnego w problemach, a nie tylko drogą na skróty do sześćdziesięciu siedmiu. My proponujemy konkretne rozwiązania, bo doskonale, kochani, o tym wiemy. Musimy wszystko zrobić, ale przede wszystkim to rząd musi zrobić, aby jak najwięcej Polaków było w systemie tak zwanym płacenia składek. A i wiecie doskonale, że młodzi ludzie pracujący na tak zwane umowy śmieciowe mają pierwszą składkę odprowadzoną niejednokrotnie. To jest w Polsce na skandalicznie niskim poziomie. Jeżeli rząd pana premiera Tuska i ci wszyscy posłowie, i już dzisiaj mogę powiedzieć, to mogę powiedzieć jedno, że oderwali się od społeczeństwa. Tylko tyle. Dlatego, że my wiemy, że trzeba Polakom stworzyć, że mu się chce sztucznie podnosić wiek odejścia na emeryturę. Już nasze hasło sześćdziesiąt siedem. Nie róbmy, panie, i dlatego tu dzisiaj jesteśmy. Idą w tym kierunku, że dzisiejszy system emerytalny sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn, sześćdziesiąt dla kobiet, to jest ten minimum. Nie jesteśmy leniami. Polscy pracownicy pracują najdłużej prawie wszystkich pracowników na świecie. Według badań O E C D pracujemy nawet więcej niż Japończycy. Warunki. I tylko tyle. Dlatego chcemy dzisiaj tutaj prosić pana prezydenta o to, aby nie podpisywał tego, nie powiem ustawy, bo ta ustawa została wprowadzona dekretem. Specjalne posiedzenie Rady Ministrów, specjalna komisja w Sejmie, pośpiech w Sejmie, pośpiech w Senacie. Norwescy związkowcy i rząd norweski pracowali nad takimi ustawami dwa lata.
Taka ustawa, taka reforma wchodziła, przyświeca premierowi jeden cel. Za wszelką cenę przyjąć tą ustawę przed Euro dwa tysiące dwanaście. Ale my nie zapomnimy i po Euroności, a nie do rządu i nie do parlamentarzystów.
Solidarność! Solidarność!
Tym bardziej boli nas to, że staramy się w naszej ukochanej ojczyźnie podchodzić do problemu w sposób merytoryczny. To, co mówienie o tym, że odbyły się jakieś konsultacje, to jest jakaś bzdura i nieporozumienie. My chcemy rozmawiać, ale z drugiej strony otrzymujemy co? Nie żeby przysłuchiwać się debacie sejmowej. Wczoraj co? Marszałek Senatu, historia Solidarności, nie wpuszcza przewodniczącego Solidarności. Oni się boją i mają się bać. To jest dla nas najważniejsza sprawa od kilkunastu lat. Ustawa o emeryturach. Sami posłowie, którzy tak krzyczą i powołują się na konstytucję, że zostali uwięzieni w Sejmie. Jest łamane prawo. Ja bym chciał, że oni, żeby oni tak gorliwie wstawiali się za tymi. Myśmy się już do tego przyzwyczaili, że jeżeli nie jesteśmy poprawni politycznie, że jeżeli mamy odmienne zdanie, to jesteśmy warchołami, że mają rządzić, że rządzą. Nie, panowie i panie. Wy sprawujecie władzę w imieniu społeczeństwa i to musicie sobie zapamiętać. W imieniu społeczeństwa. To w wielu naszych miastach, tu w tym mieście stołecznym Warszawa także, zabroniono nam wieszania plakatów z podobiznami tych ludzi. Wydaje nam się, że tu nie jest tylko atak na prawa pracownicze, prawa związkowe, ale i wolność słowa i wolność mediów, jak widać. Moi koledzy starsi mówili, zobaczysz. I się przekonałem, że pierwszy przewodniczący, który podpisał się pod postulatami sierpniowymi, kobiet do pięćdziesięciu, trzydzieści pięć lat pracy mężczyzn, trzydzieści kobiet. My już się nie domagamy tego. My bronimy tego, co w tej chwili jest. I za to chce nas pierwszy przewodniczący. Jeszcze raz, jeszcze raz z tego miejsca mówię. Nie będziemy poprawni politycznie. A my mogą robić to, co do związku zawodowego należy. Chciałbym z tego miejsca także podziękować tym wszystkim partiom politycznym, które nie bały się i zagłosowały.
Dziękować jednemu z koalicji, bo to trzeba tak powiedzieć, panu posłowi Kłopotkowi, który się nie bał i zrobił im trochę kłopotków. Dziękujemy, panie pośle. Moi drodzy, moi drodzy, gdybyśmy chcieli to, co mówiłem po raz pierwszy w historii, zorganizowali debatę publiczną, w której to autorytety, profesorowie powiedzieli, że jest alternatywa. Bo jak ja słyszę ze strony rządzącej, nie, że tylko sześćdziesiąt siedem. Kochał Związek Zawodowy Solidarność, kochał pracowników i kochał Polskę i to jest dla nas najważniejsze. Dlatego z tego miejsca prosimy pana prezydenta, już jedną ustawę przekazał do Trybunału, a Trybunał ją wrzucił do kosza. Też ważną ustawę, o jaką prosił Związek Zawodowy Solidarność, czyli o racjonalizację. Powiem wam krótko. Pan prezydent, pan premier apelują do nas o to, abyśmy na czas euro zawiesili broń. Broni, to ono obowiązuje obydwu stron. Dlatego apelowałem o to, aby zatrzymać tą szkodliwą dla Polaków ustawę, abyśmy na jesień spokojnie, wspólnie. Niestety prace biegną. Pan prezydent powiedział tak: skoro nie słuchacie mnie, posłuchajcie opinii publicznej, gdzie siedemdziesiąt cztery procent lub pięć, żeby tej złej ustawy nie podpisywać. Panie prezydencie, Solidarność słucha sondaży, pan nie, niech też posłucha. My mamy jedno życie. Nie pozwólmy na to, aby o nim decydowali politycy, że mamy pracować do śmierci. Nie pozwólmy na to. To się zaczyna. jedenastego maja mówiłem, nic się nie kończy, wszystko się zaczyna. Mamy wiele zadań do zrealizowania. Ustawy śmieciowe, ustawa śmieciowa, którą przygotowaliśmy. Płaca minimalna, projekt obywatelski Solidarności, który jest w Sejmie. Także mamy mnóstwo pracy, dlatego to jest dopiero początek naszego marszu dla społeczeństwa. Chcę was także poinformować, że Komisja Krajowa, a zarazem sztab protestacyjny, nie ma zamiaru rozejm na czas euro, albo nie będziemy protestować, a z drugiej strony dostajemy po twarzy. My mówimy jedno, na czas euro dwa tysiące dwunastego zdelegalizuje, bo im się wydaje, że mogą wszystko. Mogą nasze jeszcze szybko w Sejmie uchwalić, że są autostrady, a my wiemy, że ich nie ma.
Że ziemia jest przedstawiać praktyczne problemy, jakie z emeryturami, pięćdziesiąt plus, już chcą robić sześćdziesiąt plus, niech do tego programu pierwszy się zapisze pan minister Rostowski, zobaczycie. Nie. Kochani, chciałbym na koniec powiedzieć jedno. Nie tylko na Euro dwa tysiące dwanaście, ale na walkę z umowami śmieciowymi, z tą złą ustawą, płacą minimalną, o dobro pracownika w Polsce, tak samo. I niedługo zostanie tym hasłem zalana Polska. Te hasło brzmi tak. I też N S Z Z Solidarność! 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 Nie widzicie, to będzie w języku i polskim, i angielskim, ale po słowach wygramy będą trzy kropki. Niech to sobie każdy interpretuje jak chce. My i tak wygramy.
Który od początku zajmuje się sprawami ubezpieczeń społecznych, Jurek Wielgus, wiceprzewodniczący Komisji Krajowej.
Polska rewolucja.
Zostaliśmy przyjęci przez prezydenta z jego ekspertami dotyczącej sześćdziesiąt siedem, a także trzy projekty ustaw, które złożyliśmy na ręce premiera Tuska, czyli o Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, o tak zwanych umowach śmieciowych. To oni doskonale o tym wiedzą, a szczególnie to doskwiera w mediach. Tam ci młodzi ludzie też, oni o tym głośno nie mogą mówić, ale też mają z tym kolosalne problemy. Druga ustawa, można powiedzieć, nieporozumieniem, szczególnie to jest w strefach ekonomicznych, także ten projekt złożyliśmy też do wiadomości panu prezydentowi. Trzeci projekt, który bardzo ważny jest także w aspekcie, podziękowaliśmy, że mogliśmy się spotkać, podziękował, powiedział, że dogłębnie przeanalizuje z ekspertami tą ustawę. Prosiliśmy go, aby tej szkodliwej ustawy nie podpisywał, którzy chcą, żeby tą ustawę jak najszybciej i w tym kształcie podpisać. Myśmy apelowali, żeby jeszcze pan prezydent sprawdził ją pod względem konstytucyjnym. Powiedział, że do pana prezydenta, niezależnie od tego, czy w jego głowie już jest to, że ta ustawa ma być podpisana, czy nie, pracę i pomoc, jakby tutaj i abyśmy się jak najszybciej, niezależnie od rozprawienia się szybciej czy później z sześćdziesiąt siedem, żebyśmy rozprawili się z umowami śmieciowymi, z morą, ale apelowaliśmy, żeby pilnował tego, żeby rząd ma gotową, ma gotową ustawę, żeby je jak najszybciej przesłał do parlamentu. I tylko tyle, no. Nie związkowej, politycznej, bo związkowcy mówią tak lub nie, a tu dziękuję, przyjąłem, przeanalizuję i tylko tyle, kochani. Ja ze swej chciałbym wam w imieniu swoim i Komisji Krajowej bardzo serdecznie Podziękować, bo nie będę już zabierał głosu po następnych kolegach, z tego, że jestem przewodniczącym Związku Ludowego Solidarność, że jesteśmy jedyną siłą w tej chwili w Polsce, która przeciwstawia się złu, którym dzieje się, które dzieje się pracownikom.
Czekaj, bo musimy zaczekać na ten.